Ricky Raccoon spotyka słonia. Pewnego jasnego poranka w sercu lasu sosnowego Ricky Shop był zajęty zbieraniem żołędzi nad brzegiem rzeki. Jego małe łapki przeszukiwały liście, szukając najlepszych, które mógł schować w swoim dziupli. Gdy tak pracował, nagle usłyszał głośny, głęboki dźwięk odbijający się echem między drzewami. Ricky znieruchomiał. To nie był dźwięk, który znał. Nastawił uszy, a jego ciekawska natura wzięła górę. Podążył za hałasem, lawirując między drzewami i krzewami, aż dotarł na polanę. Jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Przed nim stało największe zwierzę, jakie kiedykolwiek widział. Miało wielkie, klapnięte uszy, grubą, pomarszczoną szarą skórę i długi trąbę, która delikatnie kołysała się w powietrzu. Wow! Czym ty jesteś? Ricky wykrzyknął, zanim zdążył się powstrzymać. Ogromne stworzenie zaśmiało się. Jestem Eli Słoń, a ty kim jesteś? Jestem Ricky Shop. Wow, jesteś ogromna. Nigdy wcześniej nie widziałem słonia w lesie sosnowym. Skąd się tu wzięłaś? Eli uśmiechnęła się. Podróżowałam z daleka z wielkiej sawanny. Moja rodzina i ja jesteśmy w podróży, odkrywamy nowe miejsca i szukamy świeżych źródeł wody. Zatrzymaliśmy się tutaj na odpoczynek. Oczy Ricky'ego zabłysły z ekscytacji. To niesamowite, uwielbiam poznawać nowe zwierzęta. Jak wygląda miejsce, z którego pochodzisz? Eli zatrzepotała swoimi wielkimi uszami. Wielka sawanna jest rozległa, z złotymi trawami rozciągającymi się po horyzont. Są tam wysokie drzewa, ryczące lwy i szybkie gazele. Rzeki są szerokie, a zachody słońca malują niebo w cudowne kolory. Ricky westchnął z podziwem. To brzmi niesamowicie. Ale skoro mieszkasz w tak wielkim miejscu, dlaczego przyszłaś tutaj? Eli westchnęła. Czasami trudno jest znaleźć wystarczająco dużo wody i jedzenia dla mojej rodziny, szczególnie w porze suchej. Więc podróżujemy, aby znaleźć nowe źródła pożywienia i wody. Serce Ricky'ego wypełniło współczucie. Cóż, w lesie sosnowym jest mnóstwo wody. Pokażę ci najlepsze miejsca. Ricky poprowadził Eli przez las, wskazując lśniące strumienie i stawy, w których on i jego przyjaciele często się bawili. Eli użyła swojej trąby, aby nabrać wielkie hausty wody, uśmiechając się wdzięcznie. Ta woda jest taka świeża, dziękuję Ricky, powiedziała Eli, a jej wielkie oczy błyszczały. Nie ma za co, ale powiedz mi, Eli, do czego służy ta twoja długa trąba? Eli uśmiechnęła się szeroko. Och, moja trąba jest bardzo przydatna. Mogę nią podnosić rzeczy, pryskać wodą, a nawet przytulać.
Przytulać trąbą? Ricky przechylił głowę. Eli zachichotała i delikatnie owinęła swoją trąbę wokół Ricky'ego, unosząc go lekko nad ziemię, a potem delikatnie opuszczając. Ricky zaśmiał się. To najlepszy uścisk, jaki kiedykolwiek miałem. Chciałbym mieć trąbę. Eli uśmiechnęła się ciepło. Każde zwierzę jest wyjątkowe na swój sposób. Masz szybkie łapki, sprytne myślenie i puszysty ogon, który pomaga ci zachować równowagę. Ricky dumnie wypiął pierś. To prawda, ale posiadanie słonia jako przyjaciela to teraz moja ulubiona rzecz. Dwaj nowi przyjaciele spędzili dzień na odkrywaniu, opowiadaniu historii i zabawie nad wodą. Gdy słońce zaczęło zachodzić, rodzina Eli zawołała ją z powrotem. Ricky, muszę już iść, ale zawsze będę pamiętać ten dzień i mojego cudownego nowego przyjaciela, powiedziała Eli. Ja też. Bezpiecznej podróży, Eli. Wracaj do nas, kiedy tylko zechcesz. Ricky pomachał swoją małą łapką. Gdy Eli zniknęła między drzewami, Ricky usiadł nad rzeką, myśląc o tym, jak wielki jest świat i jak cudownie jest spotkać kogoś z dalekiej krainy. Las sosnowy dał mu wiele przygód, ale ta była jedną z najlepszych. I z tym myślą Ricky Shop pobiegł do swojego drzewa, marząc o słoniach i sawannach pod złotym niebem.